Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym odcinku raportu Kubickiego. No cóż, widzimy, jak to wszystko postępuje, jak postępuje ukrainizacja Polski. Co ciekawe, jakoś tylko niewiele osób na ten temat mówi. Inni udają, że zjawisko nie istnieje. Ja tu chciałem do wczorajszego, moi drodzy, raportu taką adnotację dołożyć. Otóż mówiłem o tej terrorystce Krystynie S., o tej modelce, którą uważam za taką luksusową tuftę, chociaż prawdopodobnie jest to również agentka sił ukraińskich, bo to nie jest, moi drodzy, nic nowego, że do takich rzeczy wykorzystuje się właśnie tego typu atrakcyjne kobiety. Polski sąd, moi drodzy, ukarał ją grzywną. Grzywną w wysokości 18 tysięcy złotych. A jak to ma się do tego, kiedy pani napisała na Facebooku, ta starsza kobieta, na Owsiaka różnego rodzaju nieprzychylne mu rzeczy? Jak sąd do tego podszedł? Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to jest inny kaliber spraw, ale to może inaczej. Za panią, która handluje pietruszką czy rzodkiewką, nakładane są mandaty za tego typu zdarzenia. Za różnego rodzaju wpisy w internecie nakładane są grzywny, a tu za pomocnictwo w akcie terrorystycznym i sabotażowym 18 tysięcy grzywien. Ja to tylko tak zostawię, a wy napiszcie komentarz i lecimy z tematami, bo dużo się dzieje. Szanowni, i pozostajemy jeszcze w kręgach tak zwanej ukrainizacji Polski. O czym ja mówię? Szanowni, ten człowiek po prostu dopuścił się czynu obrzydliwego. Przed grobem nieznanego żołnierza, w którym spoczywa bezimienny żołnierz zamordowany przez Ukraińców w obronie Lwowa, o którym wspominałem w 1920 roku, opowiada brednie, że nasze bezpieczeństwo leży na froncie ukraińsko-rosyjskim. Przykład? Moi drodzy, proszę bardzo.
I mamy też niezwykłą jednak w naszej historii sytuację, gdzie to nie my za czyjąś wolność, tylko ktoś dzisiaj ginie za nasze bezpieczeństwo. Bo granica polskiego bezpieczeństwa leży dziś na froncie ukraińsko-rosyjskim, na granicy frontu ukraińsko-rosyjskiego.
I wspieranie Ukrainy walczącej jest w interesie państwa polskiego. Nie przekreśla to tych spraw, które trzeba, tak jak na tablicach wyrytych również tutaj, sprawy Wołynia, ludobójstwa na Wołyniu, ekshumacji i wszystkich tych rzeczy związanych z godnym pochówkiem i upamiętnieniem. Trzeba to realizować. Ale jak tam będzie Rosja, a nie niepodległa Ukraina, to nikt z polskich naukowców, nikt z nas tam nie wiedzie i nie będzie mógł upamiętnić.
Tak, moi drodzy, ten człowiek, który zajmuje pozycję ministra obrony narodowej, próbuje nam wmówić, że front na Ukrainie to jest nasza wojna, że powinniśmy tu wspierać Ukrainę. A ja oczywiście uważam zupełnie inaczej. Uważam, że to nie jest nasza wojna, nie mamy interesu, żeby się tam angażować, a przede wszystkim z jakiej racji. Tak to widzę. A wy napiszcie, czy ten człowiek, którego widzicie w tej chwili na ekranie, godny jest, żeby być ministrem obrony narodowej, tak, szanowni, i skazywać Polaków na śmierć, wysyłając ich na ten ukraińsko-rosyjski front. Bo do tego to wszystko zmierza. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. I moi drodzy, musimy znowu wrócić do Kosiniaka-Kamysza. Oczywiście wszyscy pamiętają ten filmik, który krążył po mediach wszelkiego rodzaju, gdzie to ci ukraińscy bojownicy są przed szpitalem w Stalowej Woli. I ja tylko przypominam, że ja o tym wspominam już półtora miesiąca temu, udostępniając materiał ze Stalowej Woli z prasy, gdzie to jeden z radnych zadał pytanie do starosty i się odpowiedzi nie doczekał. Ale zobaczcie, jak reaguje na tą sytuację Ministerstwo Obrony Narodowej. To już jest, moi drodzy, bezczelność jak za Adolfa w Niemczech. Ministerstwo Obrony Narodowej, oficjalny portal na X-ie. Stop dezinformacji. Nie ma w Polsce żadnych przepisów prawa, które gwarantowałyby opiekę medyczną w szpitalach żołnierzom ukraińskim przed polskimi pacjentami. To próba manipulacji wpisuje się w narrację rosyjską, której celem jest wzniecenie negatywnych emocji i polaryzacja polskiego społeczeństwa, a także społeczeństw zachodnich. Czyli, moi drodzy, Ministerstwo Obrony Narodowej chce nam powiedzieć, że nie widzieliśmy tego, co widzieliśmy. A skoro nie ma według Ministerstwa Obrony Narodowej żadnych regulacji, jeżeli chodzi o przyjmowanie tych ukraińskich bojowników, to jak pan minister dwojga imion Kosiniak-Kamysz, zwany również w łóżkowych ekscesach Tygryskiem, odniesie się do komentarzy, które ja udostępniałem, gdzie pani czekała z dzieckiem 5 godzin na przyjęcie, dziecko miało złamaną rękę, miała być skomplikowana operacja, a Ukraińcy sobie wchodzili jak chcieli, jak u siebie. Czyli widzicie, moi drodzy, to już postępuje.
Szanowni moi drodzy, i pozostajemy jeszcze w temacie Ukrainy, ale chciałem wam coś tutaj przeczytać. O co chodzi? To zdjęcie nie jest przypadkowe. To jest dialog przetłumaczony z ukraińskich stron. To jest rozmowa. Zwyczajny Ukrainiec napisał: uważam, że ten kraj to jest obóz koncentracyjny, w którym ważne jest, aby nie dać się złapać policjantom albo komisarzom z TCK, aby przetrwać przynajmniej jeden pieprzony dzień więcej. I oczywiście banderofeministki odezwały się. Jak śmiesz, musisz natychmiast dołączyć do armii, umrzeć, aby nasz wspaniały kraj pokonał Putina. Oczywiście Ukrainiec napisał, ja tu cytuję wszystko. Jebał was pies i wasz kraj i tą wojnę i osobiście was, wy, no. Banderofeministki, ty raszysto, mensukulinista, gwałciciel, halo SBU, natychmiast aresztujcie tego gwałciciela, dezerterystę i putinistę. Natychmiast wyślijcie go na front. Ukrainiec napisał, no to dobra suki, żebyście wiedzieli, jak uda mi się zdezerterować, to was znajdę i wasze rodziny. Banderofeministki, ale za co nas? Moi drodzy, jakże to jest pełny obraz. Przecież widzieliśmy niedawno, jak jeden tak zwany ekspert w naszych polskich mediach twierdził, że należy wysyłać Polskę na tą wojnę, bo front jest na Dnieprze. A dziennikarz zapytał, a pan, a reszta, a urzędnicy? Żołnierz jest od umierania, a nie urzędnik. Tak powiedział tak zwany ekspert. I tu jest ta sama historia, moi drodzy. Feministki, tak. I czy nieważne, czy to są na Ukrainie, tak zwanym w Banderlandzie, czy w Polsce, to zawsze żądają tych samych praw. Ale jeżeli chodzi o oddawanie życia, to już nie. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że jest to cała manipulacja. To jest stworzone po to, żeby mężczyzn tak naprawdę, no cóż, zniszczyć. A tymczasem co? Już pokazuję. Otóż, moi drodzy, pozwoliłem sobie na takie grafomaństwo, ale myślę, że wyłuszczę problem, jak ja to widzę. Tak zwana misja Ukraina, czyli cicha ekspansja pod biało-czerwoną chmurką. Otóż we wrześniu i październiku polską granicę, tak jak wspominałem już we wcześniejszych materiałach, przekroczyło niemal 100 tysięcy młodych Ukraińców. Dziennie ponad 1600 chłopaków w wieku poborowym. Oficjalnie jadą się uczyć, pracować, rozwijać, a nieoficjalnie jadą budować nową Ukrainę w Polsce.
Tak, moi drodzy, Kijów właśnie uruchomił projekt, który by można nazwać soft power po słowiańsku. Zniesienie zakazu wyjazdu dla młodych mężczyzn w czasie wojny nie jest gestem humanitarnym ani edukacyjnym. To świadoma decyzja polityczna. Ruch strategiczny zaplanowany z chłodną precyzją. Bo kto powiedział, że granice państwa kończą się na mapie? W historii widzieliśmy to już nieraz. Izrael budował swoją potęgę w oparciu o diasporę. Od Nowego Jorku po Sydney. Irlandczycy stworzyli globalną wspólnotę, która przez dekady finansowała i promowała ich narodową sprawę. Turcja poszła jeszcze dalej. Zorganizowała własną sieć wpływu w Europie Zachodniej, od Berlina po Rotterdam. Ukraina, no cóż, tylko odrobiła lekcję. I właśnie zaczyna pisać własny rozdział tego podręcznika. Ale Polska nie jest Berlinem. My nie jesteśmy dawnym imperium kolonialnym z dystansem wobec imigrantów. Jesteśmy sąsiadem w stanie wojny, który od 3 lat niesie Ukrainę na plecach. Tak, moi drodzy, tak to trzeba przyjąć w tej sprawie. Pomoc, schronienie, praca, szkoły, zasiłki, wszystko otwarte i za darmo. Ale w tej otwartości nie może zabraknąć czujności, bo ile empatia to cnota, to naiwność bywa grzechem śmiertelnym. Młodzi Ukraińcy nie przyjeżdżają już tylko przetrwać, oni zaczynają tu urządzać sobie życie. Tworzą firmy, przejmują polskie startupy, wchodzą do organizacji pozarządowych, uczą się języka i grają według reguł Unii Europejskiej, czyli coraz częściej naszych. Tyle że w dłuższej perspektywie to Polska staje się być dla nich poligonem doświadczalnym, miejscem budowy Ukrainy globalnej, o której sam Zełenski to powiedział. Nie terytorialnej, lecz rozproszonej, zakorzenionej w kluczowych punktach Zachodu. Widzimy to na naszych ulicach. Dlatego, moi drodzy, potrzebujemy prostych, twardych zasad. Kto finansuje ukraińskie fundacje w Polsce? Jakie mają powiązania z rządem w Kijowie? Czy wiemy, ile z nich uczestniczy w projektach medialnych, edukacyjnych i politycznych? I wreszcie, jak chronimy polską przestrzeń narracyjną, zanim ktoś inny zacznie w niej pisać własną historię? Nie chodzi tak naprawdę przez strach przed obcym. Chodzi, moi drodzy, o świadomość, że siła wpływu to dziś waluta potężniejsza niż gaz czy ropa. Ukraina nie potrzebuje wojskowych baz w Polsce, skoro ma tysiące młodych, lojalnych, przedsiębiorczych obywateli, którzy będą działać tu, w naszym systemie, za naszą zgodą i przy naszym milczącym przyzwoleniu. Bo pamiętajcie, milczenie to też zgoda.
Zełenski nie wypuścił ich z kraju, wysłał ich na misję pokojową, kulturową, ekonomiczną, a w ostatecznym rozrachunku polityczną. Jeśli my nie wyznaczymy granic tej misji, to pewnego dnia możemy się obudzić z pytaniem, kto tu jest gospodarzem. Pamiętajcie, że historia lubi się powtarzać, ten sam morał. Narody, które nie pilnują własnego domu, wcześniej czy później muszą w nim wynajmować pokój. Tak, moi drodzy, popełniłem coś takiego, ponieważ zaposiłkowałem się materiałami z różnych źródeł, tworzyłem takie skomasowane, taki erzac tego, jak ja to widzę. Wy napiszcie w komentarzu, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo ja widzę, że to już postępuje i postępuje na ostro. Moi drodzy, ale to jeszcze nie jest wszystko, jeżeli chodzi o Polskę i Ukrainę, a w tle oczywiście Unia Europejska. O co chodzi? Już tłumaczę. Otóż Komisja Europejska znów grozi palcem, a raczej można powiedzieć widłami Polsce. Tym razem chodzi o ukraińskie zboże, czyli produkt, który w unijnych gabinetach ma status świętego grala wolnego handlu, a w polskich silosach synonim katastrofy gospodarczej. Otóż Ursula von der Leyen i spółka właśnie domagają się, żebyśmy otworzyli bramy i pozwolili, by ukraiński syf znów zalał nasz rynek. Bo przecież jak coś raz zniszczyło polskie rolnictwo, to czemu by tego nie powtórzyć? Bruksela wpadła w jakiś dziwny nawyk. Za każdym razem, gdy Polska próbuje bronić własnych interesów, natychmiast słychać pogróżki o naruszeniu zasad wspólnego rynku. A w tłumaczeniu na ludzki język albo zrobicie, co wam każemy, albo was ukażemy. W końcu nikt tak nie mówi o solidarności europejskiej jak szantaż finansowy i groźby wobec państwa członkowskiego, które śmie dbać o własnych rolników. A przecież umowa handlowa z Ukrainą podpisana z błogosławieństwem rządu Tuska to dopiero początek tej zbożnej misji. Bo nie chodzi już tylko o zboże. Bruksela otworzyła szeroko drzwi dla cukru, drobiu, miodu i jajek z Ukrainy. Polska produkcja? No cóż, wygląda na to, że w oczach eurokratów to tylko archaiczny relikt, który trzeba zaorać, żeby zrobić miejsce konkurencyjnym towarom zza Dniepru. I można by to uznać za nieporozumienie, gdyby nie fakt, że to wszystko jest zrobione z pełną premedytacją. Bo jak inaczej nazwać sytuację, w której Komisja Europejska zamiast stanąć po stronie państwa unijnego, otwarcie broni interesów krajów spoza Unii? No to już nie jest polityka gospodarcza. To jest zdrada, moi drodzy. Rząd Tuska, jak widać, nie widzi w tym problemu. Zgoda na tę umowę handlową to sygnał wysłany wprost do Brukseli. Mówiąc krótko, róbcie z nami co chcecie, byle ładnie wyglądało w komunikacie prasowym. A rolnicy? A niech się martwią sami. W końcu ktoś musi poświęcić się na ołtarzu europejskiej solidarności.
Tyle, że ta solidarność ma bardzo dziwny kształt. Przypomina raczej walec, który przejeżdża po polskich gospodarstwach, zostawiając po sobie zgliszcza i importowany chleb za pół ceny. Bo jeśli otworzymy rynek na nowo, efekt będzie taki sam jak poprzednio. Bankructwa, likwidacje, kolejna fala wściekłości tych, którzy mieli bronić interesu narodowego, a skończyli jako rzecznicy cudzych interesów. Można więc powiedzieć, że Komisja Europejska wreszcie znalazła sposób na rozwiązanie problemu polskiego rolnictwa. Chce je po prostu zlikwidować. I moi drodzy, jeśli dziś odpuścimy i jeśli pozwolimy, by urzędnicy z brukselskich wież z kości słoniowej dyktowali nam, ile zboża mamy wpuścić, ile cukru połknąć i ile własnych gospodarstw poświęcić na wyższe cele, to jutro obudzimy się już nie jako kraj członkowski, tylko jako rynek zbytu, tani, zapchaj dziura do eksperymentów gospodarczych. I wtedy nikt nie będzie pytał polskiego rolnika o zdanie, bo jego po prostu nie będzie. Zostanie po nim tylko puste podwórko zarastające chwastami, które dla eurokratów będzie niewidzialne, jak dzisiejsze protesty, dramaty i apele o zdrowy rozsądek. Dlatego, jeśli ktoś jeszcze łudzi się, że ta gra toczy się o wyższe wartości europejskie, to niech dobrze się rozejrzy. Tu nie chodzi o wartości, tylko o biznes. Jeśli my nie zadbamy o swoje, to nikt tego za nas nie zrobi. Bo w tej układance jest jedna prawda, która nawet w Brukseli nie zmieści się pod dywanem. Polskie rolnictwo albo obronimy, albo stracimy. Trzeciej drogi, moi drodzy, nie ma. I ja to zostawiam do waszego komentarza. Tak, wiem, nie wszystkie moje takie te felietony są składne, ładne, ale takie mają być. Mają być do bólu, do kości, żeby było zrozumiane. I lecimy dalej. Szanowni, i rozmawiamy o Ukrainie. Chciałem wam coś pokazać. Tak, moi drodzy, dla mnie ten plakat to jest kwintesencja Ukrainy. Zatytułowany jest Opór rośnie, ale te plakaty pojawiają się na Krymie, w Niemczech, w Nadrenii Palatynacie i w Ługańsku. I jest tu taki apel od tych Ukraińców, żeby rozpowszechniały się na całą Europę. I wiecie co? I bardzo dobrze. To pokazuje, jakim narodem są Ukraińcy. Tak, ale to jest ciekawe, bo jeżeli się przyjrzycie, tak, szanowni, zwróćcie uwagę, to nie jest takie byle jakie. Oczywiście ten, który podrzyna gardło temu żołnierzowi, jest ubrany w barwy ukraińskie, ale zwróćcie uwagę na kształt tego karabinu, który trzyma ten żołnierz. Moi drodzy, to nie jest karabin typu radzieckiego. To jest karabin typu natowskiego. Można powiedzieć, zasugerować, że tak jak na przykład M16.
Ja to tylko tak zostawię. I lecimy dalej. Moi drodzy, wspomniałem tutaj jakiś czas temu o Izraelu. No i pociągnijmy ten wątek, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Na waszych ekranach jest to Gideon Levy. Pewnie nie wszyscy go znają. Jest to niezależny historyk izraelski. O co chodzi? No to ja wam coś opowiem, przeczytam, zreferuję na podstawie materiałów Gideona Lewiego. To jest z angielskiego, także mogę sobie tutaj popełniać błędy niestety. Wybaczcie mi to. Otóż przywódcy Izraela twierdzą, że są potomkami narodu powracającego do swojej starożytnej ojczyzny. Jednak miejsca ich narodzin opowiadają zupełnie inną historię. Od pokolenia założycielskiego państwa aż po dzień dzisiejszy elita polityczna w większości wywodzi się z zagranicy lub z głęboko europejskimi korzeniami. Nie byli rodzinnymi mieszkańcami domagającymi się prawa powrotu. Byli uczestnikami zagranicznego projektu osadniczego. I zacznijmy od początku. David Ben-Gurion, urodzony pod nazwiskiem David Gron w Polsce, stał się twarzą nowego państwa. Golda Meir, urodzona jako Golda Meirowicz w Kijowie, wychowana w USA, przybyła do Palestyny jako rzekoma powracająca. Menachem Begin przyszedł na świat w Brest-Litewsku, który wówczas należał do Polski, no dziś jest na terenie Białorusi. Szymon Peres, urodzony jako Szymon Perski, no urodzony również na Białorusi. Itzhak Shamir, znany jako Itzhak Jezernicki, pochodzi z Białorusi. Pierwszym prezydentem Izraela był Chaim Weizmann, także z Białorusi. Ariel Sharon, urodzony jako Ariel Scheinerman, syn imigrantów z Białorusi. Itzhak Rabin urodził się w rodzinie ojca Ukraińca i matki Białorusinki. Ehud Barak, urodzony jako Ehud Brok, urodzony w rodzinie litewsko-polskiej. Benjamin Netanyahu, urodzony jako Miłkowski w Warszawie, znany też w Nowym Jorku jako Ben Nitan. Nawet współczesna elita polityczna nie wyróżnia się znacznie. Korzenie polskie, rumuńskie, węgierskie, ukraińskie. Państwo zbudowane na mitologii powrotu prowadzone jest przez imigrantów lub ich bezpośrednich potomków, czyli przez osadników w istocie. Jedną z najważniejszych postaci dziś jest Itamar Ben-Gvir, minister bezpieczeństwa narodowego skazany w 2007 roku za wspieranie organizacji terrorystycznej i podżeganie do rasizmu w związku z działalnością wśród zwolenników skrajnego rabina Meir Kahane. On ucieleśnia zakorzenienie ideologii osadniczej w sercu izraelskiego rządu.
Te fakty podważają rdzeń syjonistycznego roszczenia. Państwo, które rości sobie wyłącznie prawa historyczne, nie może ich uzasadnić za pomocą przywódców o bardzo niedawnych obcych do ziemi korzeniach. Opowieść o powrocie to nie historia, to sprawnie skonstruowana mitologia narodowa. Syjonizm nie był ruchem narodowym w tradycyjnym sensie, był projektem kolonialno-osadniczym XX wieku. Mit ten nie został zbudowany byle jak, został sfabrykowany bardzo misternie. Już od lat 20. XX wieku przywódcy syjonistyczni zachęcali żydowskich imigrantów do porzucenia europejskich nazwisk i przyjęcia hebrajskich. Nawet Ben Gurion osobiście wywierał presję na żołnierzy, urzędników i osoby publiczne, by zmieniali nazwiska w celu wymazania widocznych oznak obcości i przedstawiania się jako naród starożytny odzyskujący swoje mienie. Jednak prawda jest taka, jak mówi tutaj autor. Izrael nie został założony przez pierwotnych mieszkańców powracających do swych domów, lecz przez obcych, którzy zajęli ziemię, która do nich nie należała. Opowieść o założeniu nie jest faktem historycznym, lecz perfekcyjnie wykreowanym mitem narodowym. I moi drodzy, po co ja to mówię? Wróćcie sobie 3 minuty do tyłu, jak wspominałem o tych Ukraińcach, którzy są przeszczepiani na polskie tereny, którzy zostali tutaj na przykład po akcji Wisła, którzy kiedyś się nazywali na przykład Kowalenko, a nazywają się Kowal, którzy kiedyś się nazywali Jachirenko, a nazywają się Jachira. Tak, moi drodzy, to jest ten sam mechanizm. Tak, moi drodzy, i to był ostatni temat dzisiejszego raportu, ale żeby rozładować sytuację, to dzisiaj dowcip taki jurystyczno-erotyczny. Początek rozprawy, oskarżona jest prostytutka. Sędzia wypytuje. Nazwisko Nowak, imię Angela. Gdzie pani mieszka? W Bydgoszczy, a wiek? 26 lat. A jaki zawód? Oj, Andrzej, starczy może tych wygłupów. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem kończę dzisiejszy raport. Wam życzę dobrego dnia, dobrego samopoczucia i pamiętajcie, milczenie to również przyzwolenie. Trzymajcie się. Bye!